Słuchasz podcastu Prawo Franczyzy, odcinek pierwszy. Ja nazywam się Joanna Urbaniak i jestem radcą prawnym. Od 2010 roku specjalizuję się w obsłudze prawnej franczyzy. Wspieram zarówno wiodące sieci franczyzowe, jak i indywidualnych przedsiębiorców. Prowadzę bloga prawofranczyzy.pl. W tym odcinku zapraszam Cię do posłuchania o 6 błędach, które możesz popełnić, przygotowując wzór umowy franczyzy. Umowa franczyzy to fundament relacji między franczyzodawcą a franczyzobiorcą. Jest to dokument, który nie tylko definiuje zasady współpracy, ale także zabezpiecza interesy obu stron. Zapraszam do posłuchania odcinka. Błędy popełnione przy przygotowywaniu umowy franczyzowej mogą nie tylko negatywnie wpłynąć na Twój wizerunek franczyzodawcy, ale i uniemożliwić Ci prawidłowy rozwój sieci franczyzowej, wywołać trudności we współpracy z franczyzobiorcami, a także narazić na ryzyko wysokich kar ze strony organów kontrolujących, np. Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów lub Prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Dlatego tak ważne jest, aby wzór umowy franczyzy, który stosujesz jako operator sieci franczyzowej, był zgodny z prawem, a także zabezpieczał Twoje interesy. W mojej codziennej pracy widzę 6 najczęstszych błędów, jakie franczyzodawcy popełniają na etapie tworzenia umowy franczyzowej. Błąd pierwszy. Tworzenie wzoru umowy franczyzy samodzielnie. Umowa franczyzy nie jest na chwilę obecną, nagrywam ten odcinek w marcu 2024 roku, uregulowana w prawie polskim, a jej zawieranie opiera się na tak zwanej zasadzie swobody zawierania umów. Nie oznacza to jednak, że treść umowy może być ukształtowana przez franczyzodawcę w sposób całkowicie dowolny, ponieważ nie może ona naruszać przepisów prawa i zasad współżycia społecznego. W przeciwnym wypadku może zostać skutecznie podważona lub uznana za nieważną. Jednym z wielu przykładów, jakie spotkałam analizując umowy franczyzy, które były samodzielnie przygotowywane przez franczyzodawców, były zapisy przewidujące kary umowne za opóźnienia w płatnościach. Takie zapisy są nieważne. Zapisy zobowiązujące członków rodziny franczyzobiorców do powstrzymania się od działalności konkurencyjnej, gdy nie są oni przecież stroną umowy, czy też zapisy, które w zamyśle franczyzodawców miały działać w okresie po rozwiązaniu umowy franczyzowej, ale nie przyniosły takiego efektu z powodu błędów w konstruowaniu tych zapisów. Przygotowanie wzoru umowy franczyzy wymaga znajomości orzecznictwa polskich i unijnych sądów, a także praktyki urzędów, ponieważ ukształtowały one w swoich decyzjach zasady odnoszące się do dopuszczalnych i niedozwolonych treści w umowie franczyzy. Ważna jest również wiedza praktyczna dotycząca tego, jakie zapisy w umowie franczyzowej są niezbędne, aby sieć mogła się rozwijać, interesy franczyzodawcy były zabezpieczone, a obie strony umowy miały pewność, jakie mają prawa i obowiązki.
Warto na etapie tworzenia wzoru umowy franczyzy skorzystać ze wsparcia osoby, która ma doświadczenie w tym obszarze, aby uniknąć błędów, które mogą utrudnić rozwój i prawidłowe funkcjonowanie Twojej franczyzy. Błąd drugi. Zbyt szczegółowa lub za mało szczegółowa umowa. W mojej praktyce spotkałam się ze skrajnym podejściem do tworzenia wzorów umowy franczyzy. Zapisy niektórych z nich mieściły się na jednej kartce, a inne liczyły sobie kilkaset paragrafów. Ani jedno, ani drugie podejście nie jest dobre dla franczyzodawcy. Zbyt lakoniczny dokument powodował, że w razie potrzeby strony musiały szukać odwołania do ogólnych przepisów prawa, co w przypadku franczyzy okazywało się być bardzo trudne, a nawet niemożliwe, ponieważ, tak jak wspomniałam wcześniej, ten typ umowy nie został uregulowany w polskim prawie. Pozostawienie bez regulacji kluczowych aspektów, które są niezbędne z punktu widzenia franczyzodawcy, skutkowało też tym, że nie miał on w praktyce wpływu na postępowanie franczyzobiorców, co z kolei wywierało negatywny wpływ na możliwości rozwoju i wizerunek całej sieci franczyzowej. Z drugiej strony próba wyczerpującego uregulowania we wzorze umowy wszystkich możliwych sytuacji, które mogą pojawić się przy wykonywaniu franczyzy, przynosi odwrotny skutek, ponieważ życie i biznes przynoszą tyle przykładów różnych sytuacji, że czasem w umowie lepiej zadziała ogólne postanowienie, do którego pasować będzie wiele różnych sytuacji. Pamiętaj, znalezienie złotego środka jest kluczowe, aby umowa była przejrzysta, ale jednocześnie regulowała wszystkie kwestie kluczowe dla zabezpieczenia Twoich interesów. Błąd trzeci. Zapisy niezgodne z prawem ochrony konkurencji. Bardzo ważny temat. Franczyzodawcy często zapominają o tym, że umowy franczyzowe podlegają regulacjom prawa ochrony konkurencji. Warto zaznaczyć, że kary, jakie grożą przedsiębiorcom za naruszenia tych przepisów, należą do najwyższych, a sięgać mogą do 10% rocznego obrotu przedsiębiorcy. Boleśnie przekonali się o tym niektórzy franczyzodawcy, którzy narzucili franczyzobiorcom w umowach franczyzowych sztywne lub minimalne ceny sprzedaży. Takie regulacje są bowiem zakazane w świetle prawa antymonopolowego. Głośny był tutaj kilka lat temu przykład pewnej znanej sieci restauracji, gdzie franczyzodawca w umowach franczyzowych zobowiązywał swoich franczyzobiorców do stosowania w ich restauracjach sztywnych cen sprzedaży, a także zakazywał im prowadzić akcje promocyjne bez uzyskania jego zgody. UOKiK obciążył w tym przypadku franczyzodawcę karą prawie 500 000 złotych i nie zaakceptował argumentów, którymi próbował się bronić, że każdy franczyzobiorca mógł wybrać cennik i że takie działania nie szkodziły konsumentom i że były konieczne dla zachowania spójności sieci. Inne obszary, na które franczyzodawcy powinni zwrócić uwagę w kontekście zgodności z prawem, to m.in. zapisy dotyczące zakazu konkurencji, ochrony know-how, obowiązku zakupu towarów u określonych dostawców lub wymiany informacji handlowych.
Zapisy te nie są co do zasady zakazane, ale ich wprowadzenie wymaga spełnienia ściśle określonych w prawie warunków, a często też przeprowadzenia analizy prawno-ekonomicznej rynku sprzedaży określonych usług lub towarów. Błąd czwarty. Brak procedury wprowadzania zmian w sieci franczyzowej. Każda sieć franczyzowa w miarę upływu czasu i rozwoju wymaga wprowadzania w działających już punktach zmian, m.in. rebrandingu lub zmiany wyglądu lokali. Ich przeprowadzenie jest często wyzwaniem dla franczyzodawców, którzy z jednej strony dążą do zachowania spójności sieci, a z drugiej strony spotykają się nieraz z niechęcią franczyzobiorców do wprowadzanych zmian. W takich przypadkach pomocna może okazać się dobrze skonstruowana umowa franczyzy, która umożliwi franczyzodawcy sprawne przeprowadzenie procesu modyfikacji sieci. Brak uregulowania w umowie procesu wprowadzania zmian w sieci skutkować będzie w wielu przypadkach koniecznością każdorazowego uzyskania na nie zgody poszczególnych franczyzobiorców, aneksowania zawartych już umów i prowadzenia negocjacji z wszystkimi uczestnikami sieci. A to dla Ciebie, jako franczyzodawcy, strata czasu i przede wszystkim ryzyko, że planowanych zmian w ogóle nie wprowadzisz. Błąd piąty. Brak regulacji dotyczących własności intelektualnej franczyzodawcy. Ochrona know-how i znaków towarowych marki jest kluczowa dla zabezpieczenia interesu franczyzodawcy. Zapisy dotyczące znaków towarowych, do których wyłączne prawa posiada franczyzodawca, są już w zasadzie standardem w umowach franczyzy. Jednak, co ciekawe, franczyzodawcy często zaniedbują kwestię szczegółowego uregulowania zakresu i zasad tej licencji. Efektem tego jest brak pewności franczyzobiorców co do zakresu przysługujących im uprawnień, a niekiedy też działania, które franczyzobiorcom wydają się być dopuszczalne, a z punktu widzenia franczyzodawców stanowią nadużycia. Tych problemów łatwo byłoby uniknąć, gdyby zapisy umowy franczyzy były tu wystarczająco precyzyjne. Know-how i tajemnice przedsiębiorstwa to kapitał franczyzodawcy wypracowany nieraz przez lata. Dlatego też istotne jest, aby umowy zawierane z franczyzobiorcami regulowały sposób korzystania z nich i zasady poufności, które obowiązują również po zakończeniu współpracy w ramach franczyzy. Mimo tego franczyzodawcy często zaniedbują te kwestie, co utrudnia im podjęcie skutecznej interwencji w przypadku naruszeń. Błąd szósty. Brak regulacji dotyczących obowiązków franczyzobiorcy po rozwiązaniu umowy franczyzy. W wielu analizowanych przeze mnie wzorach umowy franczyzy brakowało często ustaleń dotyczących obowiązków ciążących na franczyzobiorcy po zakończeniu współpracy z franczyzodawcą. Takie ustalenia dotyczyć mogą przykładowo obowiązku powstrzymania się od działalności konkurencyjnej, zaprzestania korzystania z know-how i wszystkich materiałów przekazanych przez franczyzodawcę, usunięcia z sieci przekazów marketingowych wykorzystujących znaki towarowe lub usunięcia z zajmowanego lokalu cech wyróżniających daną sieć franczyzową.
Skutkiem takich zaniedbań jest frustracja i praktyczne problemy franczyzodawców związane z brakiem możliwości podjęcia działań po rozwiązaniu umowy franczyzy. Wyobraź sobie, że Twój franczyzobiorca kończy działalność w wynajmowanym lokalu, w którym prowadził wcześniej punkt Twojej sieci i do takiego lokalu bez żadnych zmian w wystroju wnętrza wprowadza się nowy najemca prowadzący taki sam profil działalności, czyli Twój konkurent. Na pewno chciałbyś mieć pewność, że Twój franczyzobiorca zmieni wystrój lokalu, zanim wprowadzi się do niego nowy najemca. Takie obowiązki możesz nałożyć na franczyzobiorcę w prawidłowo skonstruowanej umowie franczyzy. Pamiętaj, że jasne zasady dotyczące obowiązków po rozwiązaniu umowy są niezbędne, aby zabezpieczyć sieć przed działaniami konkurencyjnymi czy wykorzystywaniem know-how po rozwiązaniu umowy. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o rozwijaniu sieci franczyzowej, to zapraszam Cię od razu do posłuchania drugiego odcinka podcastu Prawo Franczyzy. Znajdziesz go w każdej aplikacji podcastowej i na moim blogu prawofranczyzy.pl. A jeśli chciałbyś, abym pomogła Ci w przygotowaniu profesjonalnego i zgodnego z prawem wzoru umowy franczyzy lub chciałbyś przeprowadzić audyt stosowanego przez Ciebie wzoru, to napisz do mnie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.